Idę po łoka. Działamy. Pamiętajcie, róbcie tak jak czujecie w sercu. Tak dużo dla Was staram się nagrać, że już mi się po prostu czasami wchodzą inne dania już w pomysł, co bym tutaj mógł przygotować. Jeżeli Wam się coś nie podoba, to piszcie. Jestem na to przygotowany, więc po prostu będzie kosior. Bądźcie zawsze sobą. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojej kuchni ze szczyptą motywacji. Mam nadzieję, że odcinki się podobają. Cały czas rozwijamy kanał. Jeżeli byście chcieli, żebym coś przygotował, piszcie to w komentarzu. Dzisiaj będziemy przygotowywać curry z batata i kalafiora. Na początek sobie ugotujemy ryż. Więc ja mam tutaj dwie szklanki ryżu i mniej więcej trzeba tak około trzech do trzech i pół do czterech szklanek wody. Woda już mi się rozgrzewa, posolę. Wszystkie składniki macie w opisie, więc sobie zobaczycie. I teraz tak, możemy sobie już zacząć obierać batata w tym czasie, jak się nam ryż gotuje. Ryż mniej więcej około piętnaście dwadzieścia minut. Najczęściej na opakowaniu macie napisane. Ja sobie zaraz później umyję warzywa, zanim się ryż ugotuje, więc jeszcze trochę mamy czasu. Wszystko sobie przygotujemy. Tutaj czosnek. Już odchodzi sam. Cebulkę sobie przekroimy na pół. I wrzucamy ryż. Gotujemy pod przykryciem. Już sobie tak mniej więcej piętnaście, tak jak mówiłem, do dwudziestu minut, to zależy na opakowaniu, zawsze macie napisane. Ryż już nam się ugotował. Idę po łoka. Działamy. Weźmiemy sobie orzechy nerkowca, prażymy. No i co? I zaczynamy manik. Yy, nasz... I zaczynamy robić, przepraszam, makaronik, tutaj będzie ryż curry z batatem i kalafiorem. Już widzicie, tak dużo dla Was staram się nagrać, że już mi się po prostu czasami wchodzą inne dania już w pomysł, co bym tutaj mógł przygotować. Już czuć ten aromat, więc przerzucimy. Ja tutaj sobie wezmę coś może drewniane albo coś może gumowego. I za chwilkę dalej jedziemy. No i mamy przygotowany ryż, więc zaczynajmy. Przygotowujmy sobie tak, cebulkę, piórka sobie kroimy. Już nam patelnia się grzeje. Tutaj pióreczka sobie kroimy. Tu mamy pora, też sobie pokroimy trochę.
I czosnku troszeczkę. Oleju wlejemy. Dodamy. O. Mhm. Już tam niech tutaj chodzi. Ja sobie w tym momencie przygotuję pomidora. Jeżeli macie puszkę z, z pokrojonymi pomidorami, możecie sobie dodać taką puszkę. Ja akurat mam trochę pasaty. No i świeżego pomidora skroję. I sobie już przygotuję. No, widać, że się aż się zeszkli. Tutaj przy okazji dodamy już troszeczkę imbiru. No, też już da ten smaczek. Żeby fajnie, żeby się chwilę jeszcze podsmażył. Teraz się bez tych włókien, żeby było. O. Pokroimy też sobie już batata. No, tutaj nam się tutaj szkli. Tutaj nasze przyprawy dajemy. Wszystkie macie w opisie. Niech ona też się tutaj o, podsmaży chwilę. Wszystko. No tu dalej sobie batata pokroimy. Dodamy nasze pomidory. Też niech chwilkę złapią smaku. Dodajemy wodę. Niech się też zagotuje. Już, już, już czuć ten zapach. W tym momencie sobie jeszcze dodamy bataty. Jeżeli macie całe pomidory, to dodajcie już całe pomidory. Zamieszajmy, niech się zagotuje. Chwilę się pogotuje. No. W międzyczasie sobie kroimy batata. Zależy, możemy na taką kostkę pokroić. No, już nam bulgocze. Możemy troszkę, już nam gotuje. Ja sądzę, że tak około dwudziestu minut bez przykrycia jeszcze powinniście gotować. Już możemy dodać batata.
No. Około dwudziestu minut bez przykrycia, później na, będziemy następne dodawać rzeczy. Zostawcie sobie na mniej więcej około dwudziestu minut. To już nam się tutaj gotuje. Tak, na dzisiejszy odcinek przygotowałem dla Was cytat Alberta Einsteina. Wybitne umysły zawsze napotykają na gwałtowny sprzeciw tych przeciętnych. Pamiętajcie, że jak będziecie szli w swoją stronę, nie będziecie tak jak robić, tak jak mówią Wam inni, że nie, zrobiliście by tak albo tak. Nie, róbcie tak jak Wy uważacie, więc będą Was uważać, że jesteście odmienni, nie jesteście tak jak inni, dlaczego tak robicie. Nie zwracajcie na to uwagę, tylko po prostu róbcie tak jak Wy czujecie w środku. Pamiętajcie, róbcie tak jak czujecie w sercu i wtedy, wtedy będziecie po prostu osiągać te cele, cele swoje marzenia. Ja tutaj sobie jeszcze przygotuję kalafiorka, więc takie mniejsze zrobimy sobie. Więc możemy takie porozrzucać, fajne, mniejsze. I pamiętajcie właśnie, nie idźcie, tak, nie idźcie za tłumem, bo to jest tak jakby no droga donikąd. Ja tak uważam. Więc możecie, jeżeli wy uważacie inaczej, piszcie też w komentarzach. Staram po prostu, jak będę mógł to też odpowiedzieć na to. Mogę jedyne co to tylko chcę, co wam mówię, to mówię, jest, yy, tak jak ja przeżywam to, przeżyłem to swoje życie na razie i też kiedyś szedłem jak inni, wszyscy robiłem tak jak inni, a teraz po prostu robię tak jak ja czuję. Bo w tym momencie jak ja tak robię, to jestem bardziej szczęśliwy, uśmiechnięty, mam więcej radości. To mniej więcej nam się gotuje około dwudziestu, dwudziestu minut. No i za chwilę będziemy wi-, będziemy dalej, dalej działać. Będziemy cały czas też rozwijać kanał, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym jeszcze przygotował, ja się postaram wam to przygotować. Mam nadzieję, że się wszystko podoba. Jeżeli wam się coś nie podoba, to piszcie, ja jestem na to przygotowany, więc e, nie ma, nie ma, nie ma lekko też. E. No i co? No i za chwilkę się, za chwilkę się widzimy i dalej będziemy też nasz cytat poruszać i dalsze gotowanie. U nas się już gotowało dwadzieścia minut, więc jeszcze teraz pamiętajcie, że wcześniej troszkę pieprzu. Ja poczekałem, żeby dodać pieprzu później, troszeczkę soli. Jeszcze naszej kłodawskiej. I teraz tak, tam już wcześniej dodaliśmy curry, kmin, kurkumę, kolendrę. Dodajemy naszego kalafiora i dodajemy mleko kokosowe.
Dodamy naszego mleka. I to wszystko wymieszamy i około dziesięciu minut gotujemy. To się po prostu będzie kosior. Teraz najlepiej pod przykryciem już teraz. Pamiętajcie, nie idźcie tak jak tłum, tak? Róbcie tak jak wy czujecie i zobaczycie, że będzie lepiej, tak? Chociaż spróbujcie, to nic was nie kosztuje, więc spróbujcie. No i co, za dziesięć minut będziemy serwować, tak? dziesięć minut już możemy sobie wyłączyć. O, zobaczcie. Ja jeszcze sobie spróbuję tutaj wcześniej troszeczkę, jak ten sosik wyszedł. No, powiem wam mega. Tu ryż już miałem przykryty wcześniej, więc sobie go zamieszam. Ryżu sobie wsypiemy tutaj do miseczki. Jeszcze troszeczkę. I zaserwujemy. O, zobaczcie. To jest właśnie o to, co nam chodziło. Jeżeli macie kolendrę, możecie pokroić, posypać kolon-, kolendrą. Tu nam położymy jeszcze na górę. Ja mam natkę pietruszki, więc ten kawałek sobie zostawię do dekoracji. A to tutaj skroimy sobie i posypiemy. No chyba nam wystarczy na taką miseczkę. O. I dodamy jeszcze naszego chili, troszeczkę do dekoracji. Już. Zobaczcie. Tutaj damy natki. Porzucamy troszeczkę tego. I dodamy nerkowców prażonych. I nam wyszła super, super ryż curry batatem i ryż curry batatem i kalafiorem. Super, fajnie, więc piszcie w komentarzach, jak u Was to wyszło. Może i nawet lepiej niż u mnie. Łapeczka w górę. No i suby dawajcie, żebyście byli cały czas na bieżąco z, z kolejnymi odcinkami, z kolejnymi odcinkami też i motywacji, cytatami, no i no i co, no i będziemy, będziemy działać, cały czas rozwijać kanał i mam nadzieję, że Wam smakują te rzeczy, które przy... ja, przygo-, ja pokazuję Wam przepis, a Wy je przygotowujecie w domu i mam nadzieję, że Wam też również smakują. No i co, no i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, dużo Wam zdro-, zdrowia życzę dla, dla Was, dla Waszej rodziny i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej, bądźcie zawsze sobą.